O opinię na temat filmu Anki Leśniak zapytam przedstawiciela Łodzi Kaliskiej, Marka Janiaka. Pana od Musingu, a Musing to casting, nabór kobiet chętnych do kolejnych projektów Łodzi Kaliskiej. Jak grupa Łódź Kaliska ustosunkowuje się do filmu Anki Leśniak?
Bardzo pozytywnie. Nie jest trudno mówić za całą grupę, bo tu każdy gada co innego i specjalnie inaczej niż ktoś inny. Ale mogę powiedzieć za siebie, że mnie się ten film bardzo podobał, dlatego że był tworzony bez założenia intencjonalnego jakiegoś. No, większość materiałów o nas, filmów, jakichś reportaży, tekstów pisanych z zewnątrz, komentarzy jest negatywnych i nastawiają się od razu taką tezą robione są, że pokażemy albo jako skandalistów, albo świrów, albo jakichś dziwnych ludzi.
Ale chwila, moment. Jedna z bohaterek, jedna z kaliskich muz zdradza taką może trochę niechlubne życie bohemy ówczesnej, że tak naprawdę sztuka była tylko pretekstem, tylko po to, żeby poznać i obcować z pięknymi kobietami.
Nie, no ja myślę, że to jest przewrotna teza. Oczywiście każda wypowiedź, czy każdy aspekt tego wszystkiego gdzieś tam niesie w sobie jakąś część prawdy. Tym bardziej, że przez 30 lat działalności Łodzi Kaliskiej to mus kobiet, modelek, które z nami współpracowały, było dosyć dużo i z całą pewnością różne relacje mogły zachodzić. Można powiedzieć, że zachodziły wszystkie relacje, jakie możemy sobie wyobrazić. Nie ze wszystkimi, nie we wszystkich sytuacjach, ale się zdarzało. Jakbyśmy zebrali te całe 30 lat, to rzeczywiście byłoby o czym pisać i mówić jeszcze więcej niż w tym filmie. Natomiast ja się nie zgadzam z takimi hasłami przewrotnymi, że współpracujemy z kobietami, czy też z młodymi kobietami, bo nie tylko z młodymi, co widać tutaj, i nie tylko z chudymi, i nie tylko z pięknymi, ale w ogóle ze wszystkimi. To jest właśnie super, że współpracujemy z tymi młodymi kobietami po to, żeby się dowartościować, czy że to jest taki starszy łabędzi śpiew, bo tak, a ja się nie czuję ani staro, ani łabędzio, a w ogóle nawet nie umiem śpiewać, czyli to jest bez sensu, to jest w ogóle nie ta kategoria.
A z drugiej strony to, że używamy kobiet, często jest prowokujące, bo to jest w sztuce, a ciągle żyjemy w kraju pruderyjnym, pełnym zahamowań, schematów, ograniczeń, nierozumienia sztuki współczesnej i absolutnej nietolerancji do wszystkiego, co nie jest szare, ułańskie i płaczące.
Z sympatią wspominam właśnie kręcenie tych scen do filmu. To było w szkole, nie, gdzie był kręcony te, pamiętam, Muzeum Kinematografii. To mile wspominam. Potem były taki film kręcony w pociągu, gdzie żeśmy kursowali z Gierz, Łódź, no to tak sympatycznie, no zwariowane to wszystko w sumie raczej było, także...
Tak, tam była taka piękna w pociągu, kolej na film to był film. Był wypożyczony taki ogromny z żywicy naturalnej wielkości nosorożec, na którym...
Wszedł do Maru, on na Piotrkowskiej stał.
Tak. I ja na nim jeździłam owinięta tylko w folię taką spożywczą i tak miasto kobiet było.
Ale tak pani traktują w ogóle tak trochę z przymrużeniem oka widzę. Chyba dobrze.
No tak, no dla mnie to było wielkie wyzwanie, bo ja całe życie byłam zakompleksiona, a tutaj jakoś tak troszeczkę się odważyłam i poczułam się taka bardziej dowartościowana, bo rzeczywiście całe życie miałam kompleksy, zresztą do tej pory je mam, ale tutaj chłopcy pomogli mi przezwyciężyć te moje <laughs> trudności.
A ja muszę powiedzieć, że ja bardzo poważnie to traktuję, bo uważam, że sztuka to jest bardzo poważna rzecz i dlatego nie miałam żadnych oporów co do rozbierania się, bo uważam, że artystom trzeba pomagać i artystom trzeba wierzyć na słowo.
My nie chcemy szokować, tylko to jest bunt też pokazujący specjalnie. Używamy nagości po to, żeby denerwować ten zapyziały kraj, żeby wreszcie stworzyć tego pewną normalność, która dodaje piękna, która może być środkiem wyrazu, która po prostu jest elementem kultury. No, natura zawsze jest elementem kultury. O.
Pan był od muzingu tak zwanego.
Nadal jestem, czyli jestem nadal kierownikiem Kuźni Talentów i każdy, kto ma talent i chciałby przejść do historii, zyskać wielką sławę i nieśmiertelność, to proszę się do mnie zgłaszać.
Akcja trwa. Tylko kobiety?
Wolałbym tylko kobiety, dlatego że z facetami w ogóle nie lubię współpracować. No, niedobrze mi się współpracuje z mężczyznami.
Jakie warunki trzeba spełnić, żeby być muzą Łodzi Kaliskiej?
No, trzeba się zgłosić do nas przede wszystkim, potem tak.
Tylko?
Potem mieć dystans do siebie i do świata. No, poczucie humoru to nie jest wcale takie istotne.
A rozmiar biustu?
To jest jakaś też legenda do nas przywarła.
Ale całkiem estetyczna.
Oczywiście, że piękny biust no jest tym, co jednym z tych elementów czy składników, które różnicują czy odróżniają kobietę od mężczyzny, a zawsze na zasadzie kontrastu bardziej nas fascynuje to, co jest od nas odmienne, prawda?